Entropia kojarzy ci się zapewne z fizyką, ale może pomóc wytłumaczyć prosty fakt. Dlaczego z biegiem lat wcale nie jest nam łatwiej? Twoje życie staje się trudniejsze i pojawiają się nowe problemy. Prawo Murphy'ego mówi, że wszystko, co może pójść źle, pójdzie źle. To stwierdzenie odwołuje się do denerwującej nas wszystkich tendencji życia. Wraz z upływającym czasem pojawiają się kłopoty i utrudnienia. Problemy pojawiają się naturalnie same, a rozwiązania zawsze wymagają naszej uwagi, energii i wysiłku. Życie nigdy nie wydaje się działać na naszą korzyść. Jeśli już cokolwiek się wydarza, nasze życie staje się bardziej skomplikowane i stopniowo popada w nieład, zamiast pozostać prostym i uporządkowanym. Dlaczego tak jest? Prawo Murphy'ego jest zwykłym powiedzeniem, które ludzie rzucają mimowolnie w rozmowie, że wszystko idzie źle, wszystko idzie gorzej. Ludzie nie zdają sobie jednak sprawy z tego, że jest to związane z jedną z wielkich sił naszego wszechświata. Siła ta jest tak fundamentalna dla sposobu, w jaki działa praktycznie wszystko naokoło nas. Entropia przenika niemal każde przedsięwzięcie, do którego my dążymy. Wpływa na wiele problemów, z którymi mamy do czynienia i prowadzi do nieładu. To jedyna siła, która rządzi życiem każdego. Także poznajcie w tym filmie właśnie, co to jest entropia. Rafał Szrajnert, zapraszam. Moi drodzy, tradycyjnie witam po raz kolejny. Dzisiaj, jak zawsze, porządna dawka wiedzy, czyli subskrybujcie ten kanał, jeśli chcecie otrzymywać więcej ciekawych informacji. Interesujące linki w opisie filmu, a teraz zaczynajmy. Czym jest entropia i dlaczego jest dla Ciebie tak ważna? Jeśli jeszcze nie wiesz, co to jest entropia, to prosty sposób na wytłumaczenie Tobie tego wygląda tak. Wyobraź sobie, że bierzesz kostkę Rubika, zamykasz oczy i zaczynasz ją przestawiać. Teoretycznie możliwe jest, że kawałki układają się idealnie na swoje miejsce i tworzą kompletną kostkę ułożoną tak, że każdy z jej boków jest w jednolitym kolorze. Ale w rzeczywistości nigdy tak się nie dzieje. Dlaczego? Po prostu dlatego, że szanse i statystyka są przeciwko temu.
Każda część musiałaby zostać ułożona w odpowiednim miejscu, by stworzyć kompletną układankę. Istnieje tylko jeden możliwy stan, w którym każdy element jest w porządku, ale istnieje niestety prawie nieskończona liczba stanów, w których elementy są w nieładzie. Matematycznie rzecz biorąc, uporządkowany wynik jest nieprawdopodobnie przypadkowy. Podobnie jeśli wyrzucisz puzzle z pudełka. Oczywiście w teorii mogą wysypać się tak, że ułoży się z nich cała układanka, ale tak się nigdy nie stanie. Jest tylko jedna kombinacja puzli, która musi wypaść, aby były ułożone. Tymczasem istnieje niemal nieskończona liczba kombinacji, które tak nie wyglądają. Inny przykład to pora roku, jesień, kiedy pod domem masz pełno liści. Wiatr mógłby tak zawiać, aby znalazły się gdzie indziej. Znowu, teoretycznie wiatr może przesuwać liście i tworzyć czysty chodnik, a także trawnik. Ale w praktyce nigdy się tak nie dzieje. Szanse są astronomicznie wyższe, ponieważ liście zostaną rozproszone losowo. Te proste przykłady oddają istotę entropii. Entropia jest miarą nieporządku i zawsze faworyzuje o wiele bardziej nieuporządkowane warianty niż te uporządkowane. Dlaczego więc entropia ma takie wielkie znaczenie dla Twojego życia? Oto całe sedno sprawy. Entropia zawsze wzrasta z czasem. Zapamiętajcie, entropia zawsze wzrasta z czasem. Naturalną tendencją rzeczy jest utrata porządku. Pozostawione samym sobie, Twoje życie, to co się dzieje, zawsze będzie mniej ustrukturyzowane. Liście zgrabione na kupkę zostaną rozwiane. Chwasty zarastają ogrody, stare budynki się kruszą, a samochody zaczynają rdzewieć. Ludzie się starzeją. Na przestrzeni setek milionów lat nawet góry stają się mniejsze, a ich precyzyjne krawędzie są zaokrąglone. Nieuchronnym trendem jest to, że sprawy stają się mniej zorganizowane. Na świecie jest to znane jako drugie prawo termodynamiki. Jest to jedna z tych podstawowych koncepcji chemii, a także praw naszego wszechświata. Druga zasada termodynamiki mówi, że entropia całego zamkniętego systemu nigdy się nie zmniejszy. Wszystko, co zwiększa porządek, w jakikolwiek sposób powoduje zmniejszenie entropii tego, co staje się coraz bardziej uporządkowane, ale kosztem niestety zwiększenia entropii gdzie indziej. Na dłuższą metę nic nie umknie drugiemu prawu termodynamiki. Wpływ entropii jest nieubłagany. Wszystko się rozpada. Zaburzenie, czyli entropia, zawsze się zwiększa. Bez wysiłku życie ma tendencję do utraty porządku. Entropia jest tutaj bezlitosna. Zanim zaczniesz rozpaczać, mam dla Ciebie dobre wieści.
Możesz walczyć z wpływem entropii. Możesz ułożyć kostkę Rubika, możesz ułożyć puzzle, możesz zapanować nad chaosem w pracy, możesz wyrwać chwasty z ogrodu, możesz posprzątać w mieszkaniu, możesz rozwiązać rozproszoną łamigłówkę. Wszechświat naturalnie przesuwa się w kierunku nieładu, dlatego jednak musisz zużywać energię, aby stworzyć stabilność, strukturę i prostotę. Skuteczne relacje wymagają uważności, opieki i troski. Ładne ogrody wymagają pracy, czyste pomieszczenia wymagają sprzątania. Firmy, które generują duży dochód, wymagają ułożonego planu działania. Bez wysiłku rzeczy zawsze ulegną zniszczeniu. Pamiętaj o tym, bo ta wiedza nieraz uratuje Ci skórę. Zaburzenie we wszechświecie ma naturalną tendencję do zwiększania się w czasie. Możemy mu przeciwdziałać tylko poprzez wydawanie energii. Musimy wysilić się, aby stworzyć porządek, który będzie na tyle odporny, aby wytrzymać nieustające działanie entropii. Ostatecznym celem życia, umysłu i ludzkiego dążenia to wykorzystanie energii informacji do walki z falą entropii i budowanie schronienia korzystnego dla porządku. Utrzymanie porządku w obliczu chaosu nie jest łatwe. Niezmiernie trudną rzeczą jest uprościć swoje życie, ponieważ wszystko pcha cię w kierunku, by być coraz bardziej złożonym. Entropia zawsze będzie wzrastać sama. Jedynym sposobem na uporządkowanie wszystkiego jest wydatkowanie energii, by z nią walczyć. Wymaga to wysiłku. Moi drodzy, jak to w ogóle może u Was wyglądać? Pamiętajcie, że entropia pomaga wyjaśnić wiele tajemnic, a także wiele doświadczeń codziennego życia. Na przykład, dlaczego sztuka jest piękna? Zadajcie sobie to pytanie. Entropia daje dobre wyjaśnienie, dlaczego sztuka jest tak piękna. Artyści tworzą formę porządku i symetrii, która nigdy nie wygeneruje się sama w sobie. Jest tak rzadka w tym olbrzymim schemacie możliwości. Liczba pięknych kombinacji jest znacznie mniejsza niż liczba wszystkich kombinacji. Podobnie, jeśli widzimy symetryczną twarz, to jest bardzo rzadkie i piękne, ponieważ jest tyle sposobów, aby twarz była asymetryczna. Piękno jest rzadkie i mało prawdopodobne w świecie nieporządku. I to daje nam właśnie dobry powód do ochrony sztuki. Powinniśmy go strzec i traktować jako coś priorytetowego. Dlaczego związki są trudne?
Istnieje wiele sposobów, z powodu których związki rozpadają się. Presja finansowa, problemy rodzicielskie, przyszli i obecni teściowie, konflikty w podstawowych wartościach, brak zaufania, niewierność i tak dalej. Niedobór w którymkolwiek z tych obszarów może zniszczyć rodzinę. Jednak aby być szczęśliwym i spełnionym, potrzebujesz sukcesu w każdym z tych obszarów. Jeśli układa się wam część spraw, a niektóre to totalna klapa, niestety nie przetrwacie zbyt długo. Tak więc wszystkie szczęśliwe rodziny i wszystkie szczęśliwe związki partnerskie są podobne, ponieważ mają podobną strukturę, czyli obszary, w których panuje porządek i równowaga. Dlaczego nie można odkryć optymalnego życia? Macie kombinację talentów, umiejętności, różnych zainteresowań, które są dla każdego z Was bardzo specyficzne. Ale żyjemy także w większym społeczeństwie i większej kulturze, które nie zostały zaprojektowane z myślą o Twoich, tylko Twoich, tych konkretnych zdolnościach. Korzystając z pomocy odnośnie tego, co to jest entropia, wiemy, jakie jest prawdopodobieństwo, że środowisko, w którym dorastasz, jest również optymalnym środowiskiem dla Twoich zdolności. Jest praktycznie zerowe. Jest bardzo mało prawdopodobne, że życie przedstawi Ci sytuację, która idealnie pasuje do Twoich mocnych stron. Statystycznie organizm nie jest dobrze przystosowany do stanu, przed którym stoi. Oczywiście, kiedy jesteś w stanie niedopasowania, trudniej jest odnieść sukces, być przydatnym i wygrywać. Pogódź się z tym, że regularnie będziesz stawał w obliczu niedopasowania w swoim życiu. Jako młoda osoba może nie dorastałeś w optymalnej kulturze dla swoich zainteresowań. Może byłeś narażony na uprawianie sportu, do którego nie miałeś predyspozycji. Może urodziłeś się w niewłaściwym momencie w historii, a może na przykład masz niewłaściwą pracę. O wiele bardziej prawdopodobne jest, że żyjesz w warunkach niedopasowania niż w warunkach, w których entropia nie ma zastosowania. Wiedząc to, musisz wziąć to na swoje barki, musisz wziąć to na siebie, aby zaprojektować swój idealny styl życia. Musisz zmienić warunki niedopasowania w dobrze dopasowane. Optymalne życie jest zaprojektowane, nieodkryte. Pamiętajcie, Zaprojektowane, nieodkryte. Także projektuj, kontroluj emocje i swoje czyny. Planuj to, co masz zrobić. Dzięki temu będziesz osiągał olbrzymie rezultaty. Pomyśl, jeśli urodziłeś się niski, to na siłę nie staraj się zostać koszykarzem. Może dużo łatwiej zrobić karierę w innych dyscyplinach. Najlepsi dżokeje, czyli zawodnicy w wyścigach konnych, są niscy. Prawo Murphy'ego i entropia zastosowane do wszechświata. Na koniec powróćmy do prawa Murphy'ego. Wszystko, co może pójść źle, pójdzie nie tak. Entropia dostarcza dobrego wyjaśnienia, dlaczego prawo Murphy'ego wydaje się pojawiać tak często w życiu. Jest więcej sposobów na to, co może pójść nie tak, jak należy. Trudności w życiu nie występują, ponieważ miałeś trudne dzieciństwo, sąsiad był zły albo wiedziałeś, że tak będzie. To po prostu jest entropia. Jest ona podobna do prawa Murphy'ego stosowanego do całego wszechświata. To nie jest twoja ani nikogo innego wina, że w życiu mamy problemy. Jest to po prostu prawo prawdopodobieństwa. Jest wiele nieuporządkowanych stanów i tylko kilka uporządkowanych. Biorąc pod uwagę szanse przeciwko nam, niezwykłe jest to, że mimo ogromu problemów zawsze istnieje jakieś wyjście i możemy je rozwiązać. To dzisiaj na tyle, moi drodzy. W opisie macie linki do subskrypcji moich social mediów i bloga, aby być na bieżąco i otrzymywać najświeższe informacje. Dużo sukcesów Wam życzę. Rafał Szrajnert i do zobaczenia.